Na pewno czasy bardzo się zmieniają. Mimo wszystko naszych narzekań na korzyść naszą. Zmienia się na korzyść, powtarzam, bo tak jak pan marszałek przed kilku laty powołał nawet Forum Seniorów, żebyśmy doradzali, ciałem doradczym byli u niego, po prostu teraz to idzie w dobrym kierunku, uważam. Rozwijamy się, poznajemy, co Urząd Marszałkowski robi, z czego my możemy skorzystać. My to z kolei na gminy przenosimy, zapoznajemy. Tak ja robiłam. Była u nas pani z ROPS-u, pani Gabruk, pani, gdzie pozyskują pieniążki stąd na aktywizację. Była pani wicemarszałek Zuzanna Donat-Kasiura, na moje też zaproszenie. I chcę zapoznać tych seniorów właśnie z tym działaniem, bo ludzie ciągle nie wiedzieli. My jesteśmy takimi lokalnymi tutaj przedstawicielami. Na pewno lepiej się żyje, powtarzam, z racji, gdy sięgam pamięcią moich rodziców, moje czasy rodziców, no nie było na pewno takiej otwartości dla seniorów. Nie mieli okazji widzieć wiele, poznawać wiele. Chociażby teraz w sferze kultury, literatury pan marszałek dotuje, wspiera Wojewódzką Bibliotekę, gdzie mamy różne spotkania autorskie w całym regionie. Zachęcam nawet ludzi, bo ludzie nie wiedzieli też, że można wyjść z domu w swojej bibliotece, poznać ciekawych ludzi.
No jest taki czas, jaki jest. Trzeba się zmierzyć z różnymi przeszkodami, no ale profilaktykę mieć cały czas na pierwszym miejscu, że ona to najważniejsza. Nie to, co zrobią lekarze, tylko co to zrobię ja najpierw, tak? No i tak zaczynamy dzień, a jakie wybuchy czasami są, trzeba spokojnie to sprawdzić, co to się stało. No i nie martwić się za czasu, bo to tak jest, że potem się to wszystko ułoży. Cieszą lepsze drogi, te przejazdy, piękne wiadukty, różne niespodzianki w sensie ładnego przejazdu, dobrego i sprawnego. No, to też ważne, bardzo ważne, kiedy się jest na drodze.
Kolejne, przedostatnie w tym roku posiedzenie Forum Seniorów Samorządu Województwa Opolskiego. Dzisiaj będziemy przede wszystkim omawiać fundusze unijne, ale w tym sensie, że KPO i budżet, jakie korzyści czy jakie oczekiwania w związku z tym możemy mieć jako mieszkańcy Polski.